Współcześnie oprócz zmian klimatycznych i anomalii pogodowych, których niewątpliwie jesteśmy świadkami, zmienia się również sama planeta i jej aktywność sejsmiczna. dwa tysiące dwudziesty rok w tragiczny sposób zakończył się dla Chorwatów, gdzie doszło do najsilniejszego od stu czterdziestu lat trzęsienia ziemi. Przez kataklizm zginęło siedem osób, setki zostało rannych, a tysiące pozbawionych dachu nad głową. Polskę od tego malowniczego kraju bałkańskiego w linii prostej dzielą zaledwie siedemset dwadzieścia cztery kilometry. Czy zatem powinniśmy się bać trzęsień ziemi? I czym właściwie jest to zjawisko? Trzęsienie spowodowane jest gwałtownym zaburzeniem równowagi we wnętrzu Ziemi, co skutkuje uwolnieniem się energii. Miejsce, w którym zaczyna się jej aktywność, to hipocentrum, stąd zaczynają się rozchodzić fale sejsmiczne. Część z nich dociera do powierzchni Ziemi, a skutki odczuwamy w postaci krótkich wstrząsów. Na naszej planecie wyróżniamy piętnaście płyt tektonicznych i to właśnie na ich granicach z powodu ich aktywności dochodzi zwykle do trzęsień ziemi. W związku z tym naukowcy podzielili glob na trzy rodzaje obszarów, w tym sejsmiczny, gdzie do klęsk żywiołowych dochodzi najczęściej, a wstrząsy są najsilniejsze i najtragiczniejsze w skutkach. Jednym z krajów położonych na takim obszarze jest Japonia, gdzie rocznie ziemia drży około pięciu tysięcy razy, co stanowi aż dziesięć procent wszystkich trzęsień, jakie mają miejsce na naszej planecie. Mieszkańcy Japonii są tak dotkliwie doświadczeni przez trzęsienia ziemi oraz powstające w ich wyniku fale tsunami, których prędkość dochodzi nawet do kilkuset kilometrów na godzinę, że byli oni zmuszeni zmienić swoje podejście do budownictwa tak, aby ograniczyć skutki działania niszczycielskich żywiołów. Tymczasem ostatnie doniesienia z innych regionów świata mogą budzić niepokój. Trzęsieniom ziemi towarzyszą bowiem erupcje wulkanów, do których doszło w dwa tysiące dwudziestym roku niemal równocześnie we Włoszech, Japonii czy Indonezji. Należy jednak zaznaczyć, że wszystkie te kraje znajdują się w strefach sejsmicznych i niestety wstrząsy, choć występujące z różną częstotliwością, będą tam wciąż występowały. Podobnie jak na pograniczu Rosji i Mongolii, gdzie w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odnotowano kolejne bardzo silne trzęsienie ziemi. Niektórzy naukowcy uważają, że aktywność sejsmiczna w rejonie jezior Bajkał i Hubsuguł może doprowadzić do rozpołowienia się Syberii. Czy zatem to możliwe, że Europa oddzieli się od Azji i cały świat odczuje tego skutki? Bez obaw. Na szczęście procesy geologiczne zachodzą bardzo powoli. Nie doczekają się ich na pewno nasze prawnuki, a naukowcy mówią o milionach lat. Szczęśliwie zaś dla Polaków położenie naszego kraju zostało sklasyfikowane w większości jako obszar asejsmiczny, czyli wolny od wstrząsów. Część północno-wschodnią uznano natomiast za panasejsmiczną, czyli taką, gdzie nawet jeśli do nich dochodzi, to są one słabe. Teoretycznie więc nie powinniśmy się obawiać kataklizmu. Teoretycznie, bo i na naszych ziemiach dochodziło do wstrząsów. Dlaczego więc, skoro nasz kraj jest obszarem asejsmicznym, do trzęsienia ziemi w ogóle dochodzi? Dzieje się tak, ponieważ Polska położona jest na styku trzech różnych platform geologicznych.